Siemaneczko, ziomeczki, na dzisiejszym odcinku będę wam pokazywał, jak zrobić łatwo, jak zrobić wyzwanie y, y, z, znajdź stal z beskaru głęboko w brzuchu rekina. Więc tak, trzeba, y, bo mamy dwa rekiny w gierce, jeden pływający, drugi jako stara lokacja. Więc pierw lecimy y, na początek, lecimy na tą starą lokację tutaj. Dokładnie tutaj jest ona na mapie, gdyby ktoś nie wiedział. No i lecimy. I pamiętajcie, zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. No i już będę wam pokazywał te wyzwanie, co trzeba zrobić. Więc tak, lecimy sobie właśnie na rekina tego i musimy wylądować na sejfie, koło starego sejfu najlepiej. O, i tutaj jest ten sejf. Tutaj, dokładnie tutaj jest ten stary sejf. I gdy już wchodzicie do niego, to tutaj wam się powinno pokazać taka jakby beskar, to nie wiem, taki metal. I go zbieracie, już wam się wyzwanie odblokowało. Wracamy i odbieramy wyzwanie do, Mandla, do, do Mandaloriana. No, nie wiem, jakie tu jest, ale co do się dostaje, ale no. I lecicie właśnie na tego rekina i tam właśnie zbieracie to. No i kończymy już na szybko to było. Yy, I zachęcam jeszcze raz do zostawienia łapki w górę i subskrypcji.